Hello, hello. Ale piękne losowanie. Wyzwanie w weekend zaczyna się o dziesiątej. Jest komenda wykrzyknik dwadzieścia cztery H, aby sobie sprawdzić też. Odbij się! Chyba go skończy nasz M X. Oj, nie skończył go. Kurde, trzysta sześćdziesiąt penetracji nie wystarczyło. Bardzo mi kiepsko polosowało damage. Ale zrąbał teraz.
Czemu on tak długo ładował? Ktoś wie, o co chodzi? Może magazyn miał uszkodzony. Albo ładowniczego zabitego. Arta. Napiernicza. Arta, arta napiernicza. Icza, icza, icza. Wafel. Bałem się, że to nie wejdzie. Nie wiem, jakoś tak. Nie byłem przekonany. Ale turbo bitwa. Turbo, turbo przejazd. Naprawdę. No tak, zostali zmasakrowani. Arta się świeci. No i ginę chyba. Kurna, obrzydliwe gówno. W artylerii nie może zginąć. Czemu nie mogą go zabić? Co tam się wydarzyło? Czemu ten babok żyje? Czy według mnie opłaca się wot plus? To jest indywidualna kwestia. Jeden rabin powie tak, drugi rabin powie nie. Przez baboka skończyła się moja szarża.
Dobrze, że tam już nie stoję, przestawiłem się. Czułem, że to jest ślepy zaułek. Trzeba pojechać gdzie indziej. Wciąż mogą to wygrać tak naprawdę. Bronimy się, ale na ich bazie, co nie? Taki absurd. A kurna, no co to ma być? Rozbił się! Ten to dopiero jest cwana bestia. Jak damy mu chociaż jedną pechę, przebijemy sześć tysięcy. Będzie fajnie. Oj. Ale niestety... Arta nie trafiła. Nie trafiła, ale noby warta. Noby! No nie. Dlaczego? Jest sześć tysięcy ponad. sześć tysięcy pięćdziesiąt sześć. Ale tak no, ledwo, ledwo.
Bardzo fajna bitwa, no ale wiadomo, no losowanie dopisało, nie ma co się oszukiwać. Jak masz takie tiery, to głupio jest nie zrobić dobrej bitwy. Kiedy markowanie Hori, oj, musiałbym go najpierw kupić na swoim koncie, to człowieku, to nie jest takie hop siup. Myślisz, że to jest takie łatwiutkie?